Przyjechała po nas eskorta.
Tak, siedzieliśmy, siedzieliśmy i przyjechała, Chevrolet Niva przyjechał i tam trzech facetów w środku.
Jeden antyterrorysta i dwóch z bronią.
Jechał z tyłu antyterrorysta w Lanosie.
Dzień dobry, jestem Iwona.
Dzień dobry. A ja mam na imię Damian i jesteśmy bezrobotnymi magistrami politologii.
Postanowiliśmy wydać wszystkie nasze pieniądze na wycieczkę lanosem na wschód Europy.
A oto relacja z naszego wyjazdu.
Damian, co znowu się stało?
Dzień jak co dzień. Policja jest tutaj bardzo wrażliwa. No, złapali nas raz na kontrolę, w sensie taką, no po prostu gdzie jedziecie, po co jedziecie. O, i o takich kurwa nie łapią, nie? To tylko łapią nas, takich, którzy chcą normalnie wyprzedzić ciężarówki, gdy widzą, że jest dużo miejsca, ale nagle się zaczął znak, że zakaz most.
Nie. Most i zakaz wyprzedzania.
Tak. Ja za mostem stoi sobie policja, no i co? Wychodzi policjant, nie? Macha pałeczką, proszę bardzo zatrzymać się. No to zatrzymuje się. I już wiedząc, co może się stać, tak? Przez tą linię, dałem po prostu międzynarodowe prawo jazdy, że jakby coś, to niech sobie biorą to prawo jazdy, ja mam tu gdzieś, mam tu normalne plastikowe. No i ten, nie mogłem znaleźć jakoś tego prawa jazdy międzynarodowego. I w pewnym momencie, no on coś tam pospieszał chyba nas nawet,
No tak, tak.
i powiedział, że proszę tutaj na drugą stronę. No to ja wyszedłem z samochodu, ale samochody jechały, nie? I on też znowu pospieszał mnie, żebym przechodził szybciej, no bo nie ma też czasu. I uznałem, że nie ma co z nim gadać po rosyjsku, tylko trzeba walić po angielsku do niego. No i co, zacząłem gadać, że I don't know, I don't speak Russian language i tak dalej, nie? Takie rzeczy. A on wyciągnął telefon swojego iPhone'a i włączył Google Translatora, nie wiem, no, Google Translatora i wziął, zaczął tłumaczyć. No, w jakim języku chce tłumaczyć? On mówi, że czy angielski, czy polski, nie? No, bo on wtedy może gadać nawet po chińsku. A ten, ja powiedziałem, że po polsku, nie? I on mówi, że złamałem, no, przepisy drogowe, ale że to pierwszy raz mi się zdarzyło, więc mnie puszcza wolno. Uważaj. Bo nie, bądź ostrożny. I ten,
Po prostu lepszy patent nie chwalić się.
i podziękowałem, no, shaking, shaking, no, potargaliśmy się rękoma i
Dobry patent jest taki, żeby nie chwalić się, że się umie po rosyjsku, bo wtedy się traci na tym.
ten, i to. Mhm.
Po prostu.
Bo można wtedy stracić pieniądze duże. Że duża grzywna jest za coś takiego, co ja zrobiłem, też mi powiedział.
No na pewno by na tobie wymuszał jakąś łapówkę albo coś takiego, jakbyś się przyznał, że gadasz po rosyjsku.
No, ale ja bym powiedział, że niech sobie zostawi to prawo jazdy i Salam alejkum, kurde.
Po prostu trzeba do Rosjan po angielsku. Oni nie umią, więc się boją bardzo.
Więc się boją też.
Tak, zachowawczy są wtedy.
Policja, która próbuje znaleźć głupich turystów, tak jak nas, i znalazła w liście.
Myślę, że oni prędzej na Rosjan to mogą tak, wiesz.
Co ty, Rosje są biedne, a tutaj widzą, że... O, ten na przykład wyprzedza na przejściu dla pieszych. Co to ma być w ogóle?
Damian twierdzi, że są podwójne standardy.
No, że Rosjan lepiej traktują niż nas. Jakby to był jakiś rosyjski samochód, to by widzieli z daleka, albo jakiś bogaty samochód, to by nawet nie zatrzymali wtedy nas na tej kontroli, co przekroczyłem tą linię ciągłą o 2-3 metry. A także widział, że jakiś biedny samochód, obce rejestracje, no to może nawet kasę się uda wyrwać, ale nie, nie dogadał się. <laughs> No ale od Wołgogradu się zaczęły właśnie te kontrole, to prawda. A teraz na jednej z kontroli pan policjant nam powiedział, że bardzo ładnie jest w Inguszetii, żebyśmy jechali tą drogą. Nawet no nie jest źle.
Jest fajnie.
Powiedział, że jakieś zamki są do obejrzenia. Na razie zamków nie ma, ale też jest ładnie.
Ładnie jest, uroczo. No, chyba się ci nie rozejdą, Damian. Musisz jak to...
No.
Jeszcze więcej. Weź ich bokiem.
Nie da rady. W pasie. Dzięki.
O, tam się byczki. Byczkują.
Dzięki, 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 dzięki.
Uważaj na małego byczka. No młody.
No młody, no.
Stanęliśmy, można powiedzieć, na toaletę.
Ale nie skorzystamy.
A toaleta wygląda tak. Bardzo jest kulturalnie.
Tak.
Zimna woda.
To miejsce leśnego wypoczynku. Nawet ktoś tutaj zostawił co jakieś rzeczy.
Sól.
Sól. Można sobie z szaszłyka zrobić.
No. I szable na szaszłyki.
Tam jest czajnik, zobacz.
O, faktycznie, można herbatę sobie zrobić nawet.
Można się zatrzymać na ognisko albo po prostu zjeść drugie śniadanie. Okoliczności przyrody są najpiękniejsze na świecie.
Kasy.
Zachciało się nam widoczków, mamy za swoje.
Dziękujemy panu policjantowi, który nas poprowadził tutaj. Dziękujemy. Dziękujemy. Właśnie stoimy na strefie granicznej, no, takiej przygranicznej w Inguszetii.
Gdyż okazało po przejechaniu około godziny, 60 km, a co prawda piękną drogą, okazało się, że jest jakiś punkt.
Ale krętą.
Myśleliśmy, że kolejna kontrola, ale nie.
Jedziemy, jedziemy na luzie, nie? Patrzymy, o, nawet nie przeczytaliśmy tak dokładnie jakichś znaków.
No nie, bo kto czyta takie znaki? No, to były takie duże tablice, dużo informacji, małymi literkami, tego nawet w samochodzie się nie da rozczytać.
Bo był... Tak, a było tam, po angielsku było napisane entry with passes or ID passport, coś takiego.
No to spoko.
No i jedziemy dalej, nie?
Pan nas zatrzymuje.
Zatrzymujemy się, no to myślimy, o, trzeba pokazać paszporty, dokumenty samochodu.
Paszporty, no to dajemy i siedzimy szczęśliwi.
A on nam mówi, przepustki poproszę.
No my nie mamy żadnych przepustek. A on, że to jest strefa jakaś przygraniczna i żeby na nią wjechać trzeba przepustkę.
Tak. Żeby przejechać przed nią. A my wjechaliśmy już tak jakby trochę w tę strefę, więc ją naruszyliśmy, więc należy nam się mandat w wysokości od 500 do 1500 rubli.
To jeszcze nie byłoby takie złe, gdyby nie to, że pan zadzwonił na jakąś infolinię, że my jesteśmy Polakami i czekamy około, musimy czekać 3 godzin, aż ktoś przyjedzie się z nami niby porozumieć.
Infolinię. Gdy już wszystko rozumiemy.
Bo jest wszystko, my mówimy, że przy pana, że to tylko nam pan policjant tak pokierował.
Tak policjant nam powiedział,
Chcieliśmy, że my nie mamy zamiaru jakiejś tu strefy przekraczać, jak możemy się wrócić, jak on się nie podoba, ale on nie, że już nas widziały 4 osoby, które były w poprzednim samochodzie, widziały nas kamery i on nie może nas wypuścić.
więc musimy dostać mandat.
Musimy dostać mandat i po dostaniu mandatu sobie będziemy mogli z powrotem pojechać.
Ale musimy czekać na tego człowieka z Polski.
No,
Mówiącego po polsku. A ciekawe, kto to będzie.
też nie wiem, jakby sam nie mógł nam dać tego.
W niedzielę. Kogo znajdą w niedzielę?
Jakby tak mógł sam nam dać mandatu, to jest jakieś chore. Dać mandat i do widzenia, przecież my się z nim nie kłóciliśmy. Kazał nam jakąś tablicę czytać, gdzie jest skarg praw i zażaleń jakiś.
Informacje są, tak, że...
Co za durne przepisy. Gdybyśmy jeszcze wiedzieli, że takie coś będzie. Ja w ogóle nie wiedziałam, że jest jakaś strefa przygraniczna, której nie można przekraczać.
To byś... Ja tak samo. A facet nam mówi, o bardzo fajnie, bardzo pięknie, zobaczycie sobie zamki tutejsze, tylko w Inguszetii takie. No i faktycznie pan pokazał nam mapę taką, gdzie się znajdujemy, którędy wjechaliśmy i którędy byśmy wyjechali, gdybyśmy jechali do Władykaukazu. Ale co, i tam faktycznie są pozaznaczane, że tam są takie właśnie zameczki.
Piękne zameczki.
Ale co z tego, jak my tego nie zobaczymy, bo nie przejedziemy.
O, oczywiście można łatwo dostać tą przepustkę, jak nam potem pan wytłumaczył, bo po prostu trzeba zgłosić się do urzędu i podać jakikolwiek przykład, że się chce turystycznie, że się chce nawet na ryby pojechać, czy cokolwiek.
Jakikolwiek, tak.
I dostanie się tą przepustkę, będzie się mogło pojechać. No ale tak z buta nie da się tego zrobić. Trzeba też opłaty uiścić i po prostu złożyć dokumenty.
Można online. Ciekawe, czy jakbym teraz nie zrobię tego na pewno online. Nie uda się.
No, to nam się zachciało widoczków. Całą Gruzję byśmy będziemy mieli taką samą. Inguszetia, Inguszetia. I rosyjskie prawo super, stanowcze.
Stanowcze.
Nie ma zmiły. Co to jest, Boże, żebyśmy tak pojechali od razu i dostali ten mandat.
No już byśmy byli 2 godziny temu w hotelu. <laughs>
No dobra, nie ma co tutaj dramatyzować.
Także czekamy na mandat.
Jesteśmy.
Przeżyliśmy ten dzień. O.
Mam coś na zębach?
<laughs> Nie.
No to dobrze.
Ja też, a ja?
No to dalszy rozwój sytuacji był taki, że nie spodziewaliśmy się, że to będzie aż tak długo trwało.
Bo całe zdarzenie miało miejsce o 13:40 według dokumentów, bo tam wypisywaliśmy, pan wypisywał różnego rodzaju dokumenty.
Po prostu daliśmy się wrobić i sama się zastanawiam, jak to się stało, bo my po prostu chcieliśmy z Groznego do Władykaukazu dojechać.
I dlaczego?
To jest bardzo prosta droga.
Droga 2 godziny, parę patroli.
Dokładnie. I jest to droga szybkiego ruchu, więc jest dwa pasy i po prostu mogliśmy ją przejechać w 2 godziny i spokojnie, ale udaliśmy się tak jakoś dziwnie
Namówić?
namówić. Nie wiem, dlaczego ten człowiek to zrobił. Przecież to był policjant. To był... Na pewno to nie był Rosjanin, to był jakiś Ingusz, jakiś Kaukazus.
Inguszet? No z tych rejonów, tak.
Zastanawiałam się później, dlaczego on to zrobił. Specjalnie chciał nam tak na złość zrobić, czy co? Bo my ogólnie nie orientowaliśmy się, jak wygląda przekraczanie granic między tymi republikami.
Republikami.
No, nie było nam to potrzebne, bo mieliśmy swój plan założony, że jedziemy z miasta do miasta. Więc tym się nie interesowaliśmy. A uwierzyliśmy temu człowiekowi.
Ponieważ był to policjant, więc nie zastanawialiśmy się, nie chodziliśmy w deliberacji, nawet nie sprawdziliśmy tego w internecie. Zresztą później się okazało, że tej informacji nie ma za dużo.
Tak.
I daliśmy się wrobić, pojechaliśmy tam i znaleźliśmy się właśnie na tym postoju, gdzie nie ma przejazdu, gdzie wszystko jest zamknięte, to łatwo jest zdobyć przejściówkę, znaczy przejściówkę taką, no, zezwolenie na wjazd, ale my o tym nie wiedzieliśmy.
To już mówiliśmy, tak. Wejściówkę. W sensie ten...
Później okazało się, że przyjechał około godziny 3 ten człowiek, który mógł nam wypisać mandat. No i zaproszono nas tam do pokoju.
I nam zaczęli wypisywać. Zwierzeń. I to dosłownie.
Tak, bo wypisywali nam mandat. Już nie pomnę o tym, jak przekręcali nasze śmieszne nazwy.
Tak. Iwona jeszcze mówi, że się urodziła w Ostrowcu Świętokrzyskim. I oni już normalnie takie załamka, bo...
Oni już załamani, a oni oblaść jaka to jest, a Damian Świętokrzyskie, a oni już żebli pod ławkami po prostu.
Leżą i nie bo...
Ale to jeszcze, może nie byłoby tak dziwne, że wypisują dokumenty, ale byliśmy realnie tak przesłuchiwani, prawda?
Tak. Siedzieliśmy tak.
Po tym jak wypisali dokumenty, jeden z panów zaczął nam zadawać, wziął kartkę, zaczął sobie robić notatki, zaczął nam zadawać takie pytania.
No i się pytał, czy jesteśmy, no jak się nazywa, no to Damian, dzień, no takie podstawowe sprawdzenie danych.
Informacje.
Jeszcze raz.
I wypytywali o bardzo dużo rzeczy, o tym, jak się odnosimy do Rosji, jak odnosimy się do Ukrainy, co w Polsce myślą o Ukrainie.
Co chcemy robić po studiach, bo my się przedstawiamy tutaj jako studenci studiów wschodnioeuropejskich.
Tak, czy na pewno... Ale to nie byłoby takie dziwne. Bardziej jest dziwne to, że na przykład Damiana, czy planujesz do wojska, czy Polacy się zaciągają w Rosji, czy Polacy się zaciągają na Ukrainie, jak w Polsce się odnoszą do muzułmanów.
Czy chciałbym zostać obywatelem Federacji Rosyjskiej, też się mnie pytali.
Tak, jak w ogóle Polacy odnoszą się do wszystkich krajów Unii Europejskiej, jak się odnoszą do Rosji, co myślą o Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej. Po prostu tak dużo dziwnych pytań, jak na jakimś naprawdę przesłuchaniu, takim policyjnym. A ten pan, co to prowadził, był dość młody i robił to tak trochę nieporadnie, no nie?
Tak, i się też denerwował. My też tacy zdenerwowani, no bo ze swoich...
My też się tak, bo my tak na wyżyny, co powiedzieć tak było.
Chcieliśmy jak najwięcej, w sensie chcieliśmy opowiedzieć dobrze, tak.
A z drugiej strony nasz język też nie był w stanie wszystkiego wyrazić, co byśmy chcieli im powiedzieć. No, ja stamtąd wyszłam po prostu, no śmiać mi się chciało tak trochę, bo to po co im takie nasze zeznanie? Przecież nie uwierzyli nam chyba na...
Tak, czy jesteśmy katolikami, jaką religię wyznajemy, czy w Polsce jest dużo muzułmanów, czy jest dużo Ukraińców i co Ukraińcy robią w Polsce.
Nie uwierzyli nam chyba
Ogrom pytań.
na tak po prostu, że my jesteśmy, jedziemy tam w kwestiach turystycznych.
Żeby turystycznie.
Oni szukali chyba jakiegoś punktu zaczepienia.
Punktu zaczepienia, że myśleli, że jesteśmy tutaj jakimiś szpiegami nieudolcznymi. <laughs>
<laughs> Polskimi.
Jeszcze coś o Polsce oni wiedzieli, nie? Ogólnie pan ten, który przeprowadzał ten przesłuchanie, był też taki inteligentny.
Młody, inteligentny.
Młody. Nie trzeba mu tam... Ale później jeszcze okazało się, że my nie możemy opuścić tego terenu sami, tylko musimy pod eskortą wojskową, bo tam się nadal dzieją incydenty różne. I później, no i przyjechała po nas eskorta.
Tak, siedzieliśmy, siedzieliśmy i przyjechała, Chevrolet Niva przyjechał i tam trzech facetów w środku.
Jeden antyterrorysta i dwóch z bronią.
Jechał z tyłu antyterrorysta w Lanosie.
Dokładnie, Damian siadł z antyterrorystą, a ja z panami.
A Iwona została przeniesiona do Niwy.
I bardzo byli mili panowie, no po prostu super, zagadywali, tacy, ale nie wypytywali już o takie rzeczy jak tam. Tak po prostu o życiu rozmawialiśmy.
Jak się żyje w Polsce, ile się zarabia.
Tak, jak się żyje, jak się tutaj, właśnie pytałam ich, no oni mówili, że tak.
Wymieniliście się tymi kopiejkami i groszem.
Oni mówili, że dość często są tam incydenty, nadal są w górach jacyś, oni tak powiedzieli, partyzanci i oszczeliwują, ale przeważnie wojskowe, czyli ich, Rosjan, wojskowe jakieś samochody, na turystów mniej zwracają uwagę, na Rosjan jako takich też nie, bardziej są właśnie w kierunku wojskowych wrogo nastawieni.
Tak, partyzanci.
Tak, i ostatecznie pojechaliśmy do ich bazy wojskowej i tam...
Musieliśmy zapierniczać dobrze samochód. Ja musiałem zapierniczać dobrze samochodem, aż się coś chyba zepsuło normalnie.
Tak. No właśnie panowie tam opowiadali, że pół roku są tutaj, pół roku, bo są z Rosji, ale z różnych części.
Z różnych części kraju.
I właśnie później nas zaprosili. Musieliśmy kolejne zeznanie składać.
I weszliśmy na teren bazy wojskowej Federacji Rosyjskiej na Kaukazie.
Bazy wojskowej. Dokładnie. Ta baza jakoś nie robiła.
Nie robiła wrażenia w sumie, ale było mnóstwo pojazdów opancerzonych.
Tak, mnóstwo pojazdów. Zasieki były takie dość wysokie. No i psy i był bardzo, tak.
Psy, ale przyjazne takie. <laughs>
Dwie suczki i piesek.
Ale panowie nas poczęstowali wodą, babeczkami, takimi muffinkami, dali cukierki.
Tak, tak, w ogóle chcieli tam wcześniej herbatę nam dać. Nie, byli bardzo, bardzo mili byli.
Chcieli? O, nie słyszałem.
Tak, no. Nie, ja odmówiłam, przepraszam. Jabłka nam chcieli dawać też.
A, to jabłek nie mogę.
Nie. No. Ja potem myślałam, że wziąć to jabłko, bo już tak siedzimy i bo myślałam, że to będzie tak krócej trwało, ale nie, oni wszystko chcieli wiedzieć.
No i poszliśmy tam w tej bazie. Znowu musieliśmy odpowiedzieć na kilkanaście różnych pytań, przeliterować im po raz kolejny nasze miejscowe...
Nasze miejsce zamieszkania. To jest kolejna beka z śmiechu.
Ja tak siedzę i tak...
<laughs> Później musieliśmy wypisywać po rosyjsku takie oświadczenia, deklaracje.
Deklarację, że nie znaliśmy, że nie wiedzieliśmy, co robimy.
Ostatecznie dostaliśmy 500 Rubli mandatu, bo najniższą z możliwych, bo nie wiedzieliśmy, bo daliśmy się tak łatwo, bo nie wiedzieliśmy po prostu, nie znaliśmy tego prawa, ale prawo jest prawem i tak.
Od osoby. I opowiedzieliśmy o tym panu, który nas właśnie tutaj wysłał.
Ale powiedzieli, że prawo jest prawem i nieznajomość prawa szkodzi, więc musieliśmy zapłacić. No i zapłaciliśmy tam na miejscu. Ciekawe, czy to w ogóle...
Bo jeśli ten mandat nie zostanie opłacony, możemy nie zostać po raz kolejny wpuszczeni na terytorium Federacji Rosyjskiej.
Tak. I działa to w ten sposób, że nie trzeba płacić tego mandatu, bo... Czy tego, czy innego. Bo po 70 dniach dopiero w rosyjskim rejestrze się staje jako dłużnik, tak nam pan wytłumaczył, i wtedy dopiero do bazy jesteśmy wklepani, że mamy coś nie w porządku. Tutaj moglibyśmy w przyszłości nie dostać wizy na przykład, gdybyśmy nie zapłacili.
Albo nie zostać wpuszczeni na samej już granicy.
Ale możemy nie zapłacić, bo nam się wiza wcześniej skończy i te 70 dni to jest takie, że możemy sobie w tym czasie podróżować jak chcemy.
To jak chcemy, ale chcemy wrócić jednak do Federacji Rosyjskiej. Podoba nam się tutaj.
Chyba tak, chyba tak. No i ogólnie, oprócz tego, że było tyle tych kontroli, wyjechaliśmy stamtąd, panowie nam pokazali drogę, wróciliśmy.
Opowiedzieli, jaki mają stosunek do tych właśnie tutaj ludów.
A właśnie, bo jest też, oni bardzo negatywnie.
Się dzielą bardzo na grupki, na Rosjan i na tych właśnie Czeczenów.
Wiadomo, że Ingusze nie mają zaufania do Rosjan, a Rosjanie do Inguszów.
Nawet w wojsku.
Bo jakby baza są sami Rosjanie, a poza bazą są też jednostki miejscowe pilnujące porządku. Ale jedni mają zaufanie, a drugi pan opowiadał, że oni również im nie ufają, bo już nieraz się zawiedli na tym, że tam pobili ich kolegów albo kogoś nasłali, więc nie mają do siebie zaufania nawzajem.
Nie ufają.
Ale właśnie też po drodze pan nam pokazał, jakie piękne szkoły pobudowała Federacja Rosyjska dla Inguszetii, że to takie piękne, żeby tylko...
Tak, żeby tylko trochę ułagodzić sytuację. Żeby było trochę tak spokojniej, macie tu szkołę, no to
Tak. No i podobno całe, to było 50 kilometrów i cała ta strefa jest strefą taką niebezpieczną. W ogóle nie powinni się tam, jest niewskazane tam jeździć bez przyczyny, a jeśli się ma, no to tą przepustkę można pojechać. My nie wiedzieliśmy, <laughs> że takie coś w ogóle jest.
my mieliśmy.
Ale jeszcze wracając, wróciliśmy na drogę między Groznym a Władykaukazem i tam kolejne miliony patroli. Już po prostu mieliśmy ich po dziurki w nosie, no nie?
Tak. Okay.
Kolejne miliony patroli. Mieliśmy ich po dziurki w nosie tych patrolów. I zatrzymywanie, i zatrzymywanie.
No i dobrze, zatrzymali nas na pierwszym patrolu i pokazujemy, ja pokazuję swoje prawo jazdy, pokazuję dokumenty do samochodu, a on mówi, Polaki, Poświestwujecie.
Da, to ci turyści, a my tak, a to jedźcie.
A, pojechać, wyjedźcie.
<laughs> Chyba musieli dostać jakiś...
Jest na, tak, telefon na 99,9% normalnie telefon od nich, czy tutaj Polacy właśnie trafili i czy są.
Tak. Będą jechać, no. Ale później na następnych kontrolach znowu musieliśmy...
Pokazać wszystkie dokumenty, samochód, czyli dokumenty samochodu, paszport, te kartki migracyjne.
Tak. Tak, musiał nas pan kolejny raz gdzieś tam wpisać, że jesteśmy tutaj. No, jestem w ogóle ciekawa, jak będzie wyglądało to przekroczenie granicy z Gruzją. Czy też będzie tyle...
Czy będzie większe trzepanie niż na granicy z Estonią.
No na pewno. Ale właśnie nie chciałam, żeby były takie problemy jak no, tu na samo swoje zawołanie. No i ogólnie zmęczył nas ten dzień bardzo teraz.
Szczególnie psychicznie, tak, żeby odpowiadać na te wszystkie pytania, pisać te dokumenty, odpowiadać im, literować im nazwy miejscowości kilka razy.
To... Tak. To oczywiście oni przepraszali nas za wszelkie A my też, że nie wiem, że noż głupków udaliśmy.
A my ich także przeprosiliśmy.
Chyba.
Długi dzień.
Drugi. No to może wystarczy. Czy chcesz jeszcze coś dodać?
Nie.